Witam, z tej strony Pasieka Słoneczne Miody. jedenastego kwietnia. Jesteśmy znowu na pasiece w lesie. Wierzba dalej robi nam pozytywną niespodziankę. Nadal kwitnie. Pszczółka wczoraj się obleciała. Długo znowu siedziały, bo śniegu było dosyć dużo. dziesięć dni, wczoraj oblocik, a dzisiaj już pracują. Będzie już taka fajna temperaturka, myślę. Także coś sobie przyniosą. Wierzba nadal kwitnie. Tam mam późniejsze odmiany z drugiej strony. No widać, no widać pięknie. Pszczół mnóstwo. A my znowu przegląd robimy. Tym razem dodajemy już węzę do pełna, po dwie ramki, ramkę. Już są wszystkie ule dziesiątki. Dwie rodziny ósemka. To zostało wszystko siła. Mnóstwo czerwiu wychodzącego, około trzech, trzech, czterech ramek. Jest to wszystko z tego ocieplenia marcowego, gdzie termin wychodzenia rozpoczął się szóstego kwietnia. Dlatego tak często operuję tymi datami i mówię, żeby sobie pamiętać, że wtedy pogoda była czy oblot, bo wtedy po tych trzech tygodniach wszystko się nam zmienia. I teraz nam wyszły te trzy tygodnie. Od szóstego jest naprawdę masa pszczoły wychodzącej. Na tych trzech, czterech ramkach to jest ta sama młoda pszczoła, która teraz musi się troszkę podpaść, czyli ten pożytek, który w tej chwili one poczuły, znowuż rozbujają je. One muszą się posilić za pięć dni. Te, te, no to będą już całe, całe ule. I pszczoła będzie już ta młoda gotowa do pracy. W tej chwili ona się tam błąka, bo to jest młodziutka pszczółka. Kilka dni potrzebuje właśnie na, na odkarmienie. Jak z pokarmem stoję, tu wierzba cały czas daje. Wtedy mówiłem, że dwa dni będzie po jedenaście stopni, to gdzieś nawet musiałem gdzieniegdzie odsklepiać widelcem. Mimo że minęło jedenaście dni, nadal pokarmu jest wystarczająco zasklepionego. Takiego otwartego pokarmu naprawdę było już malutko.
To już wszystko wyjadły, więc dobrze, że taka pogoda przyszła, bo i bo mogą sobie polatać i znowuż przynieść nektaru, bo znowu by mogło być krucho z rozwojem. Nie chodzi o to, o ten zapas żelazny, tylko po prostu nie byłoby no, tego, czym one właśnie się na bieżąco odżywiają. Otwartego pokarmu. Nas nie interesuje zasklepiony, bo może być zasklepiony i tak jest głód. I co jeszcze robię? Standardowo polewanie, tylko tym razem idzie ambrozol już, czyli kwas szczawiowy, olejki. Mm. Olejki, co tam jeszcze idzie? Mm. Witamina C, czosnek, kwasek cytrynowy, żeby zakwasić to wszystko, żebyśmy nie polewali bez kwasku, bo żebyśmy im nie zrobili już znowuż gorzej. Dobrze, idziemy do rodzinki. Ta sama co ostatnio, B osiemdziesiąt sześć. Jak to wygląda? Proszę. Czyli jest tak. Wszystko nabudowane. To wszystko będziemy wycinać. Wszystko będziemy wycinać i zobaczymy, jak to, jak to, jak to pójdzie. Jak ten środek fajnie wygląda. Jak ta rameczka, którą dodawaliśmy, na pewno węzę będziemy dodawać z tej strony, bo tu dodawaliśmy wtedy rameczkę pod jajka. Ta miała tylko troszkę jajeczek, tamte były wszystkie z czerwiem, więc nie będziemy rozbijać. Postaramy się ją wsadzić tutaj między jedynkę, dwójkę w środeczek węzy. Ok, a teraz się dobierzemy do środka. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Ok. Wszystkie zatwory już wyciągam. Zatwory pójdą do wyskrobania, dezynfekcja. Oj. Niedługo odkłady, także znowu się przydadzą. Dobrze. Rama numer jeden.
No, troszkę, troszkę pokarmu jest. Ten czerw, co wtedy widzieliśmy, no to jest zasklepiony. Ale my idziemy dalej. Mnie interesuje środek. Ale tak. Rama, którą dodawaliśmy wtedy, taka, taka ładniutka była. No to jest ładnie zaczerwiona. Cała. Jeszcze nie jest cała. Widać, że dopiero są jajka, czyli teraz dopiero na tym ociepleniu. Matka się tu pojawiła. No, jednak było, ale proszę zwrócić uwagę. Koloryt pszczoły. To jest większość młodej pszczółki. Mhm. Widać, że siedzi na gęsto, bo jeszcze jest niewykarmiona. Ona musi poczuć teraz przypływ mm, pożywienia, nektarku. Jajka są tylko z tej jednej strony. Z tej strony nie ma. Matka dopiero dzisiaj albo wczoraj się pojawiła, a wczoraj się oblatywały, także ciekawe wycofamy. Okej. Dobrze. Teraz usunąć te mostki. Niech już nie tracą powera na mostki, damy im węże. Niech nam węże odbudowują. Mam probiotyk. Łatwiej mi zejdą, jak je fuknę probiotyczkiem troszkę. I okej, następna ramka. Jak będą piękne rameczki wychodzące, to zaraz je poglądamy.
No, wszystkie ramki poglądamy. Przedostatnia. Widać czerw. Grubo pszczoły, no. Jak było zimno i ta pszczoła jest, jest zbita, ale jak to teraz wszystko puści, to będzie się działo. Pokarm widać, jest jedenaście dni brak lotów, a pokarmu jednak mnóstwo. Mnóstwo jest, wierzba robi takie rzeczy. Ok. Nadal nie szukamy miseczek, tylko poszerzenie i wygląd czerwiu. Na nastroje rojowe jeszcze przyjdzie czas. Nie teraz. Rameczka z czerwiem wyjdzionym. O. Koło jest jeszcze tutaj krytego. Już jest w jajkach i w larwach, tak. Ale to teraz... No i tutaj widać, że już komórki pustoszeją, czyli troszkę powyjadały, ale tu nadal jest zasklepionego pokarmu dużo. A teraz przyjdzie ciepło, więc no ten pokarm już zostanie. To już wszystko będzie. Następnym razem, jak będziemy, to już będą szły nadstawki. No, teraz pszczoły po prostu muszą się najeść i, i brać do roboty. O. I też widać cały środek wyjdziony. Mhm. Boki wychodzące, pokarm. Komórki pustoszeją. Fajnie, fajnie, fajnie. Czyli matka będzie to zaczerwiać. No i cała jest zajajkowana, zalarwowana, widać. Aha, okej.
Kolejna. Tak samo widać. To już wszystko wyjdzione do samego dołu. Tam jeszcze odrobinka została. Oj, ta strona od pokarmu jest młodsza, czyli jest jeszcze poszyty czerw, ale środek już i, i są pierwsze jajka, czyli pszczółki już to polerują, a matka już to uzupełnia, ale mówię, no te jedenaście dni tej niepogody, dziesięć dni tego zimna śniegu na dniu również no, zatrzymały troszkę rozwój. To nie ma zmiłuj się, że to się wszystko zatrzymało. Mamy, chciałbym zobaczyć. Czerw ładny. Kolejna rama. Tu jest też wychodzący. Proszę. Cały środek wyjdziony. O. Boczek od pokarmu. To, co jest młodsze, to będzie wychodzić na, na dniach. I też wszystko jest zajajkowane. Dobrze. I wszystko młoda pszczoła. To jest przewaga wszystko młodej pszczoły w tej chwili. Dobrze. Nadal mamy nie widzę. Już teraz jest więcej pszczoły. To już nam się ukryje. To już nam się ukryje. Oj, tu mamy kolejną wychodzącą. Czyli tych wychodzących jest dwa, cztery, pięć, sześć. Proszę, środek już. A to wszystko poszyte. Pokarm to im zaraz odsklepię, bo jest Dosyć go tu dużo no, zasklepionego. A to jest przedostatnia już rameczka. Niech to wszystko przenoszą, niech to, niech pracują, bo nie ma co się obijać. Mamy dalej też nie wrzucone. I tak, widelczyk, delikatnie pojeździć. On już w tej chwili każdy pokarm, który jest zasklepiony, on już zostanie. On już zostanie. To już wszystko będzie do czasu założenia nadstawek. I później będziemy mówić, że mamy przypływ tego. Nadstawka nam się powiększa. A one wszystko z dołu przyniosą. O, dlatego ten pierwszy miód jest złapać czysty. To jest wyższa szkoła jazdy. Tego pokarmu no nie może być dużo. Trzeba go cały czas wyjmować, sklepiać, żeby był czysty. No tak to będzie karma. Nikt nie powie, że nie. No. Ja wiem, że tak będzie. Bo na dole zrobią sobie miejsce pod czerwienie. O, ostatnia ramka. Jest tu czerw, tak. Jajka też. Mamy nie widzę. Mhm. No, także tę ramkę z węzą damy jednak z tamtej strony, tak jak mówiłem. Bo tu jest czerw, nie będziemy go rozbijać też. Osklepimy tylko tą rameczkę. Słoneczko nam zachodzi, jak zachodzi, od razu robi się zimno, bo to jest ledwo dwanaście stopni, do słońca jest fajnie, ale tak to jest nieciekawie. Na takich silnych godzinach to można tak sobie pootwierać, ale na słabe uszach no lepiej nie i robić to przy, przy słońcu, wiaterku nie ma. Wszystko chyba poprzerzucać. Rama z węzą. Węza piękna. Ok. Oddajemy im tą ramkę z pierzgą. Jeszcze zerknę, czy tu matki gdzieś nie ma.
Nie, no nic. Innym razem zobaczymy. Ok. Teraz tak, delikatnie by je zdymić. Jak polejemy, to się rozłażą z tym kwasem, będą spadać. Troszkę probiotyczku, niech nam schodzą na dół. I teraz ambrozol. Ambrozolem lejemy już po pszczole, po uliczce. Łyżeczka na każdą uliczkę. Zabiegi musimy zrobić wszystkie przed sezonem produkcyjnym. Dlatego ja teraz każdym, za każdym razem jak jestem, to im coś przywożę. To w marcu, no w kwietniu to jestem. No to za, no raz w tygodniu coś dostaną, nie? No już czwarty zabieg mam zrobiony na pszczołach. Okej. No i co teraz? Zamykamy. Zamykamy, żeby się nie rozłaziły. Gotowe. dziesięć rameczek. Wszystkie ramki, tam pięć sześć wychodzących. Także zmiana pokoleniowa nastąpi w tym tygodniu. Zamykamy. Gotowe. I tak wszystkie rodziny. Dziś jest czas na węzę. Węzy przywiozłem. Kilka skrzynek. Wszystkie zatwory wyciągam. Wszystko na całe ule. Dwie ósemki. A tak to ciąg. W drugą stronę też już zacząłem zasiedlać. Powoli się dzieje. Mhm. A dzisiaj znowuż cały dzień. Trzeba obiad zjeść na miejscu tutaj i działać. No i wszystkie pięknie pracują. Widać, widać. Także będzie się działo. Mhm. Okej, dobra, dziękuję. Do usłyszenia.